Cześć, witam was bardzo serdecznie w tym krótkim poradniku. Ja jestem Ciacho, a w tym poradniku pokażę, pokażę wam, jak kupić ramkę oraz tło profilu na Steamie. Bo słuchajcie, pokażę wam, to jest mój profil ogólnie na Steamie. Jak widzicie, tutaj no mam, e, mam zdjęcie profilowe, e, które, słuchajcie, nie ma żadnej właśnie ramki, a nie mam, słuchajcie, żadnego tła profilu. Właśnie wam tutaj, słuchajcie, mogę to y, pokazać. Jak widzicie, twoje ramki awataru nie mam, słuchajcie, żadnej. Oraz, słuchajcie, tło profilu też, jak widzicie, mam tylko domyślne. Więc dzisiaj, słuchajcie, w tym poradniku chciałbym pokazać wam, w jaki sposób dodać sobie właśnie ramkę do waszego profilu Steam oraz y, jak dodać sobie właśnie również tło. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dla przykładu pokażę wam jeszcze profil mojego kolegi Tolina. Jak widzicie, on tutaj ma na, swoje, na swoim właśnie zdjęciu profilowym takie migające coś, co właśnie, słuchajcie, jako ramka. Ma też, słuchajcie, tło mini profilu oraz tło yy, właśnie swojego profilu Steam. Jak, słuchajcie, to właśnie zrobić? Najpierw sobie musicie przejść tutaj do sklepu punktów Steam, który, słuchajcie, został właśnie już, już tam jakiś czas temu dodany do Steama i tutaj, słuchajcie, możecie sobie przeczytać, tylko w którym to było miejscu, to było, słuchajcie, tutaj, że za każde, słuchajcie, wydane pięć złotych na Steam dostaniecie aktualnie, słuchajcie, sto dwadzieścia dwa punkty, więc najpierw musicie sobie, słuchajcie, przejść do sklepu zwykłego i zrobić sobie jakiś zakup. Wybieracie sobie jakąś, słuchajcie, giereczkę, która was zainteresuje, powiedzmy, no nie wiem, wybierzmy sobie jakąś tutaj pierwszą, lepszą grę, powiedzmy tą. E, <clears throat> i musicie ją sobie najpierw, słuchajcie, kupić. Jak widzicie, ja mam dwadzieścia osiem złotych, stać mnie, ale e, wziąłem sobie, słuchajcie, pierwszą, lepszą grę, więc może ona nie być fajna, więc nie będę tutaj kupować. E, poza tym mam trochę tych punktów, więc nie potrzebuję. Jeszcze wam, słuchajcie, pokażę, że dosłownie przed sekundą, dosłownie dziesięć minut temu kupiłem sobie giereczkę, jak, jak widzicie, jeszcze nie, nie zainstalowałem, Train Sim World dwa, więc ta giereczka na promocji kosztowała dwadzieścia jeden pięćdziesiąt dziewięć, dlatego dostałem też za to troszkę punktów, a na święta dostałem jeszcze sobie za sto siedem złotych giereczkę Tram Sim, e, więc słuchajcie, troszkę tych punktów mi się uzbierało, nie miałem ich, słuchajcie, nic, a, a za te dwie gry dostałem, uwaga, słuchajcie, ile? Dostałem, słuchajcie, trzy tysiące dwadzieścia trzy punkty Steam, więc dosyć dużo, więc teraz wam je, słuchajcie, pokażę. E, jeżeli już macie te punkty, tu, tutaj możecie sprawdzić na twoje saldo, to możecie wtedy, słuchajcie, już sobie, e, w-, tutaj właśnie w sklepie punktów sobie kupić. Najpierw wybieracie sobie, słuchajcie, tutaj po boku, co was interesuje. Ja sobie, powiedzmy, kupię najpierw awatar. E, tutaj mamy, słuchajcie, wszystkie ramki awataru, zobacz wszystkie i sobie, słuchajcie, oglądacie i wybieracie, która was interesuje. Mnie, słuchajcie, interesuje ramka, która nazywa się Pościg. Ona się, słuchajcie, właśnie prezentuje dokładnie, słuchajcie, tak.
Wygl- będzie ona, słuchajcie, wyglądała na moim profilu właśnie w ten sposób. Więc słuchajcie, gdy już się namyślicie i chcecie kupić taką ramkę, zjeżdżacie sobie na dół i klikacie sobie dwieście punktów. I właśnie, słuchajcie, teraz moja ramka została, słuchajcie, kupiona. Yy, możemy sobie tutaj kliknąć użyj teraz. Teraz nam się, słuchajcie, ta ramka właśnie yy, pojawia na naszym profilu. Możemy sobie teraz, słuchajcie, nacisnąć zamknij. Jak widzicie, zostały mi tylko, słuchajcie, z tysiąc dwadzieścia trzy punkty, bo sobie wydałem. I teraz yy, wam mogę tutaj, słuchajcie, pokazać, że na moim, słuchajcie, profilu ramka się pojawiła. Jeżeli, słuchajcie, u was się nie pojawi, to wystarczy, że klikniecie sobie tutaj edytuj profil, awatar i wybierzecie sobie tutaj, słuchajcie, rameczkę, bo będziecie mieli tą domyślną i wtedy sobie wybieracie tą rameczkę, którą sobie kupicie, klikacie sobie zapisz, no i wszystko wam, słuchajcie, pięknie śmiga. Dobrze, więc teraz, słuchajcie, zajmiemy się właśnie tłem i niestety mnie, słuchajcie, nie, nie stać na animowane tło profilu, bo to, słuchajcie, kosztuje dwa tysiące, a ja mam yy, do, do, no mi, słuchajcie, zostało ponad tysiąc, więc ponad dziewięćset mi niestety brakuje. Animowane, słuchajcie, tła mini profilu też są niestety, słuchajcie, za drogie, bo też po dwa tysiące, ale za to, słuchajcie, nieruchome tła profilu, e, których jest, słuchajcie, ponad czterdzieści trzy tysiące, więc mnóstwo. E, możemy sobie, słuchajcie, na to pozwolić, no bo to kosztuje tylko pięćset. No i co, słuchajcie, tutaj macie listę, możecie sobie pooglądać, możecie sobie, słuchajcie, wybrać to, co chcecie. Tutaj możecie sobie, słuchajcie, przefiltrować, yy, z jakiej chcecie gry. Powiedzmy, ja chcę z, yy, Portal dwa, ale tutaj jest niestety, słuchajcie, taka niefajna sytuacja, że kupujemy sobie identycznie, ale yy, słuchajcie, nie możemy kupić yy, ogólnie tła w, z gry, której nie graliśmy co najmniej dwie godziny. Ja niestety, słuchajcie, w Portal dwa nie grałem, nie grałem dwie godziny, ale za to, słuchajcie, grałem sobie w C S a, więc takiego C S ka sobie bym mógł kupić, ale wiecie co, szczerze, ja, słuchajcie, tego nie chcę. Ja sobie kupię, słuchajcie, to, bo to nie jest żadnej gry, to jest z debiutanckiej, słuchajcie, kolekcji, takie ładne, moim zdaniem to, słuchajcie, wygląda bardzo ładnie, więc kupujemy sobie tak samo jak y, y, ramkę awataru, czyli mamy nazwę, z jakiej to jest gry, tutaj akurat nie, nie jest to z gry, jakie mamy, ile mamy saldo, no i możemy anulować, no i możemy, słuchajcie, sobie obejrzeć oczywiście, no i za, y, widzimy, ile to kosztuje, to kosztuje pięćset i możemy sobie to kupić. Jak widzicie, ja sobie właśnie, słuchajcie, kupiłem. E, teraz sobie kliknę później e, i teraz wam, słuchajcie, pokażę e, to, co powiedziałem przy awatarze, że widzicie, jeżeli się wam samo nie zmieniło, bo tam wystarczy kliknąć, to sobie wchodzimy tutaj w ustawienia, tło mini profil, no sorry, tło profilu, no i sobie możemy, słuchajcie, to ustawić, kliknąć sobie zapisz, następnie sobie wrócić i zobaczyć, jak to, słuchajcie, nam wygląda. Jak wi-, widzicie, widzimy tutaj górę, jak sobie zjedziemy niżej profilu, to widzimy resztę. Yy, I moim zdaniem, słuchajcie, gdy sobie kupujemy jakąś giereczkę na Steamie i dostajemy teraz, słuchajcie, te punkty, no bo ja wcześniej jeszcze sobie, sobie wydałem trzydzieści złotych na Steamie, ale to jeszcze jak nie było, słuchajcie, tego sklepu, więc to mi niestety, słuchajcie, przepadło.
A teraz, słuchajcie, <laughs> myślę, że gdy coś, słuchajcie, kupujecie, no to warto sobie te punkty też pozbierać i coś sobie fajnego kupić. Jak widzicie, słuchajcie, ja na dzisiejszym odcinku kupiłem sobie taką oto fajną rameczkę i takie właśnie tło. Pamiętajcie jeszcze, że możecie sobie to, słuchajcie, cały czas edytować. Jeżeli macie więcej, to możecie sobie tutaj z-, sobie wybierać tak samo awatar, jak i tło profilu. <laughs> Mam nadzieję, że ten poradnik e, chociaż komuś się przydał. E, taka jest, słuchajcie, właśnie moja nadzieja. E, a ja już, słuchajcie, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzięki za oglądanie. Cześć. Puu!